Siemanko. Dzisiaj VTX 1800. Po kupnie zrobimy tutaj przegląd. Zrobimy przegląd zaworów. Płyny hamulcowe będą powymieniane, oleje wszystkie, czyli w silniku filtr oleju, z tyłu w dyfrze. Płyn chłodniczy będzie wymieniony i ogólnie taki przegląd. A co jeszcze zauważyłem, że bardzo długo chodzi na ssaniu, nie wiem dlaczego, wysokie obroty trzyma długo, długo. Także dobra, ja sobie to porozbieram, ściągnę sobie siedzenie, ściągnę sobie zbiornik i zobaczymy, co tam słychać w głębi. Wyjąłem ten zespół <clears throat> przepustnic. Akurat będzie dobre dojście do, znaczy dobre, no, będzie lepsze dojście do regulacji zaworów ssących. Tutaj sobie tą chłodnicę ściągnąłem, żeby do zaworu wydechowego się dostać. Tutaj trzeba będzie się troszkę pomęczyć. Ale znalazłem chyba tą przyczynę, znaczy chyba, no na pewno znalazłem tą przyczynę wolnego wracania z ssania. Czyli na ssaniu pracował bardzo długo, a tutaj zobaczcie. Zapalę. Przewód, który doprowadza płyn do ssania. Tu jest ten automacik ssania. On jest sterowany płynem chłodniczym i jak płyn się nagrzewa, to tam tłoczek powinien się zamykać i kanały ssące się zamykają. A tu zobaczcie. Jest totalnie zapchany. Dlatego ważna jest wymiana płynu chłodniczego w motocyklach. Takie kanały też są i po prostu one się zatykają. No nic, sobie to rozbiorę, wszystko wyczyszczę i będzie ok. Bo motocykl, mówię, chodził na ssaniu no bardzo, bardzo długo. Dopiero jak wszystko się nagrzało, tutaj wszystko, to dopiero schodził z ssania. No i zdjąłem z drugiej strony ten wężyk i zobaczcie, co to jest. To jest właśnie niezmienianie płynu chłodniczego. No i tak wygląda właśnie automacik sprzęgła. Jest takie tłoczysko. Znaczy to jest taka przepustnica. To jest przepustnica. Tu taki tam plasticzek, on jest, widzę, w środku pęknięty, ale to akurat nic mu tutaj nie szkodzi. A ten tłoczek to jest taki w formie termostatu. Po podgrzaniu ten nypel w środku się wysuwa, popycha Tą przepustnicę i ta przepustnica, to wszystko siedzi zresztą w tej obudowie, nie? I tutaj przepływa właśnie płyn chłodniczy. I jak on przepływa, no to podgrzewa całe to ustrojstwo, głównie to ustrojstwo. I to ustrojstwo właśnie zamyka przepustnicę ssania. Jeżeli to było zablokowane, to żeby to ssanie zeszło, musiało się nagrzać cała obudowa przez silnik, przejść tą stroną, nagrzać ten element, a dopiero na końcu nagrzewało to i dopiero się ssanie zamykało, dopiero schodziły obroty, także naprawdę trwało to bardzo długo. Motocykl chodził kilkanaście minut na ssaniu, to jest no tragedia, to jest tragedia. No ale zobaczcie, co w przewodach jest. Przewód jest totalnie zatkany, jest tam dużo śniedzi, dużo takiego syfu właśnie. Myślę, że to główne spowodowane jest właśnie niezmienianiem płynu chłodniczego. A takich automacików w motocyklach, takie automaciki są często stosowane, no może nie identycznie jak ten, ale na takiej samej zasadzie, czyli te automaty sprzęgła właśnie głównie działają na zasadzie podgrzania przez płyn chłodniczy. Także, a jeszcze Wam pokażę tutaj, gdzie to idzie wszystko. Wchodzi tutaj, jeszcze tego nie wyczyściłem, to wszystko to jest syf. Taki pył, który z tych przewodów zleciał. I to tłoczysko, znaczy ta przepustnica siedzi w tym miejscu, w tym elemencie. A tu nie będzie widać, tam będzie widać chyba takie kanały w środku są i to właśnie się zamykają te kanały i wtedy schodzi ssania. A tutaj widzę, że ta regulacja była kręcona w jedną, w drugą stronę, bo ktoś chciał sobie obroty obniżyć, zresztą sam też próbowałem, także no wszystko jest do umycia. Od razu sobie ten zespół przepustnic umyję i będzie git. Także tak to wygląda. No biorę się za to, złożę to wszystko do kupy i weźmiemy się za zawory, za regulację. Zobaczcie, ile syfu było w przepustnicach. To wszystko to jest brud z przepustnicy. W środku jest ładnie wymyta. Była aż czarna. Ale sądząc po tym filtrze, No to miała prawo być czarna. Sportowy filtr wsadzony, ale oczywiście już nikt go nie serwisował. Albo przynajmniej długo go nie serwisował. No jest tragiczny. Nawet go nie będę mył, szczerze mówiąc. Wrzucę zwykły. Ten Cayena oddam klientowi. Będzie chciał, to sobie umyję, nie to nie. Wsadzę po prostu zwykły filtr. Mimo że ten filtr nie jest sportowy jak tamten, to będzie miliard razy lepszy niż tamten. Elemencik gotowy do wsadzenia do motorku. O, tam są te kanały. Jak złapię ostrość. O, tam jest jeden kanał, z drugiej strony jest drugi kanał. I jak się to podgrzeje, to ten tłoczek wyjdzie w naszą stronę i zamknie te kanały. I oto to całe ssanie sterowane płynem chłodniczym, czyli automat ssania jest tutaj. Dobra, bierzemy się za zawory. Uprzednio zdemontuję sobie świecę. Te dekielki wyciągnę świecę, będzie łatwiej przekręcić silnikiem. Zaraz chyba jeszcze to zdemontuję, będzie po prostu więcej miejsca. O, tutaj patrzcie, jak to sobie... Jak tu na wszystko trzeba zwrócić uwagę, czy nie ma gdzieś kabli poprzecieranych i tak dalej. No, motocykl jest tak złożony niestety, że... Albo stety, że musi być jak najwięcej rzeczy upchnięte w jak najmniejszym miejscu, także na wszystko, przy nawet takim okresowym jakimś serwisie, to jest akurat serwis po kupnie, jak na wszystko trzeba zwrócić uwagę tak naprawdę. Dobra, koniec gadania. Wyciągamy świecę, dobieram się do tych dekielków. Zawory powinny być regulowane śrubowo, także zobaczymy. Pokrywy zaworów sobie ściągnąłem. Zawory są śrubowe. Tu jest wydechowy. Tutaj jest trochę ciasno. Nawet nie widać, z drugiej strony podejdę. O, są tam. Także wyregulujemy, składamy. No i zaworki, bo nie wspomniałem. Ssące 0,13, wydechowe 0,32 mm, plus minus dwie setki na jednych i na drugich.
Ten tylny, trochę ciężko tam się dostać do niego, ale się udało. No 0,30 wchodzi z luzem. Trzeba ostrożnie, żeby też nie nakruszyć. Nie złapię ostrości chyba, bo macham tym telefonem. W każdym bądź razie siedzi tam, wchodzi elegancko, lekko, ale nie za lekko, także jest ok. To jest ten tylny cylinder i zawór wydechowy. No jest tu ciasno, trzeba było trochę kabli tych odgiąć. Ssące są też ok. Ssące są dwa, wydech jest jeden. I tak samo tutaj. Ssące dwa, tam wydech jeden. Zaraz sobie tylko zmierzę te luzy. Ewentualnie wyreguluję, jak trzeba będzie wyregulować i zamykam klapki, żeby się nie kurzyło. Zakręcam świecę i zakładam tą przepustnicę. A, co jeszcze z tymi przewodami, nie? Wodnymi. Nawet ich nie będę czyścił, po prostu je wymienię, bo one są już w opłakanym stanie. Także te przewody i tamten, co był przy tych przepustnicach, też zostanie wymieniony na nowy. Luzy zaworowe wszystkie były ok, także wystarczyło tylko skontrolować. No tam z tyłu, w tylnym cylindrze, ten wydechowy, no to jest ciekawie tam ciasno. Ale dobra, wykręciłem świecę. Wyglądają świece tak. Staram się nie ruszać, ale nie tak łatwo. Irydowe. No już są trochę wymęczone te świece. No jest trochę nagaru na nich. Ta jest w miarę dobra. Jakaś, no z tej strony też nagar. No ale to długo chodziło na ssaniu właśnie. Chociaż to w tych wtryskowych motocyklach to ssanie to jest tylko podparcie tak jakby przepustnic. No, otwarty kanał. Tak jakby delikatnie uchylić gazu, to jakoś tam nie dawkuje więcej benzyny. No ale świece już też nie młode widać, także będą nowe. Takie już mam. No i Denso świece zamienię na NGK. Tak wyglądają nowe.
Gry na rynku aut elektrycznych.
Nowy w pełni elektryczny Citroen EC3 podbija nasze miasta.
Dobra, montujemy. No i temat przepustnic zaczyna już dobiegać do końca. No jest tam trochę ciasno. To wszystko jest takim airboxem schowane. Jest to trochę uszkodzone, gdzieś ktoś coś już kleił, rzeźbił, ale no tak zostawię, nic tu nie będę poprawiał, bo to tam się w miarę trzyma. Na to idzie już filtr i obudowa. No tutaj to jeszcze idą te klapki. Znaczy takie o osłonki fajne. To poskładam i zaraz biorę się za chłodnicę. Chłodnicę wmontuję. Chłodnica sobie leży tutaj smacznie. I co? I będę się brał za wymianę oleju silnikowego. Oleju w dyfrze, olej w dyfrze 80W. Silnikowy, książka mówi 10W40. I jeszcze potem płyny chłodnicze to wiadomo, nowy. I płyny hamulcowe też się powymienia. A jeszcze tu wymieniałem oponkę, ale to już nic nie nagrywałem, bo sam nie wiedziałem, że będę w ogóle coś nagrywał o tym motocyklu. Opony tylną wymieniłem już sobie wcześniej. Tu już opanowałem, chłodnicę przykręciłem, gmole przykręciłem, dekielki od świec przykręciłem. Tutaj jest zbiorniczek wyrównawczy płynu chłodniczego. I dobra, zanim jeszcze olej wymienię, to wymienię płyn w sprzęgliku. Jak ja uwielbiam takie dodatki, żeby to dostać się do płynu sprzęgła, do sprzęglika, lustereczko trzeba ściągnąć, żeby ten dekielek ściągnąć. Fajnie to wszystko wygląda, ale dwa razy więcej roboty niż zwykle. No jest grubo. Taka ostra herbata, nawet już pod kawę inkę bym podchodził. Dobra, trzeba to zmienić. Czym prędzej, tym lepiej. Tu hamulcowe może troszkę jaśniejsze, ale zobaczymy, jak odkręcimy. No jest różnica. W ogóle to sprzęgło zaczęło fajniej pracować. Tu sobie przyciągnąłem taką wysysarką właśnie. Mam taką wysysarkę i to sobie węża zakładam, odsysam. I cały układ fajnie przechodzi nowym płynem. Aż do czystego. Dobra, od razu sobie wymienimy olej w dyfrze. Tutaj 80W idzie. Zobaczymy, jak było.
O, już taki też z nalotem czerniawym. Dobra, to niech sobie spokojnie leci, niech sobie zleci. I zaraz zalejemy nowym. Motocykl przechyliłem na stopkę boczną. Tam olej sobie z dyfra niech sobie jeszcze cieknie, dużo go tam nie ma. Od razu spuścimy olej w silniku. I tutaj są dwa korki. Z przodu silnika na dole. I tutaj przed filtrem oleju drugi korek, także z obu trzeba spuścić olej. No i na końcu tam jest z tyłu filtr. Olej czerwony, tak jak mówiłem. Dobra, tutaj powoli leci, także może go inaczej zrobię. Dobra, najpierw odkręcę ten tylny korek. Będzie szybciej po prostu. Ale i z jednego, i z drugiego trzeba zlać olej. O, tutaj szybciej leci. Potem tu zleci, odkręcę filtr oleju i odkręcę ten przedni korek tam do jednej bańki. I będzie cacy. Olej spuszczony, filtr nowy założony, dokręcony ręką dosyć dobrze. Korki oleju 29 Nm w tym motocyklu. Oliwkę też leję czerwoną, czyli tak jakby była. No dobra, zrobimy sobie pierwszy rozruch. Zamontowałem zbiornik paliwa, wlałem paliwo. I co? Spróbujemy go jarnąć.
Dobra, na razie wystarczy. Zobaczę, ile tam oleju w silniku jest. Musiałem troszkę, no 3 razy puściłem mu pompę, żeby się napełnił układ wtryskowy, bo spuszczałem z niego paliwo. Także dobra. No dobra, zapalił. No i zanim zacznę sprawdzać, jak to ssanie działa. Wiem, że tam wcześniej mówiłem sprzęgło zamiast ssanie, ale dziś jakoś mi się tak przejęzyczyło. Dobra, zanim to jeszcze zacznę sprawdzać, będę musiał tam drzwi pootwierać sobie. Wymienię jeszcze wcześniej płyny hamulcowe z przodu i z tyłu. No tutaj w zbiorniczku też dobra herbata. A tutaj układ jest kombinowany. Tylny hamulec nożny działa na tylne koło, ale i działa też na przednie koło. A znowuż ręczny tutaj z przodu to działa tylko na przednie koło. Od przedniego hamulca tu z przodu w zaciskach są dwa odpowietrzniki. Ten jest od tego nożnego, a ten na górze jest od tego przedniego hamulca właśnie. Z drugiej strony przy zacisku jest tak samo. Czyli tu odpowietrzamy ten hamulec, a tutaj odpowietrzamy ten hamulec. Taka zabawa. Tu mamy zbiorniczek do tylnego hamulca, do tylnego i przedniego. Tu mamy rureczkę, tu mamy taki elemencik. O, tam jest podczepione. I po prostu odpowietrznik się luzuje. No i tak się przeciąga cały układ. Można sobie przeciągnąć cały, wymienić płyn stary na nowy bez zapowietrzania. Także fajne urządzonko. No i dobra, płyny powymieniane, VTX poskładany. Odpalę go i zobaczę, jak z tym ssaniem, bo no wtedy kilkanaście minut chodził, nawet więcej jakoś na ssaniu, aż się rozłączyło. No ale to wiadomo było. Teraz zobaczymy, czy będzie poprawa. Już nie będę tego nagrywał, bo nie mam jak tego telefonu tu przytrzymać, ale zaraz opowiem co i jak.
Całe 3 minuty na ssaniu i zszedł z obrotów. Dobra, tutaj zakończymy. Ja jadę na przejażdżkę. I dzięki za oglądanie. Cześć.